Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy poniedziałek, trzydziestego pierwszego lipca. No i muszę wam powiedzieć, że oczom nie wierzę, ile u nas ostatnio spadło. czterdzieści litrów. Chyba że mi ktoś weszedł na działkę i dolał, no ale nie chce mi się wierzyć. czterdzieści litrów i dzisiaj oczywiście u nas znowu pada. No to naprawdę. Zobacz, Wojtek, ile napadało. czterdzieści litrów wody.
Uuu!
Ta burza co była. Tyle wody napadało. Bardzo dużo, nie?
Najwięcej ile kiedyś mieliśmy.
Tak, najwięcej jeszcze takich opadów ja tutaj no nie odnotowałem. Także tyle spadło dokładnie w Wielkopolsce u nas w Ujściu.
Powiemy mamie.
Naprawdę dużo, nie?
Powiemy mamie.
Mama sobie zobaczy, będzie widziała, ile tak naprawdę popadało. I oczywiście u nas znowu pada, nie, Wojtek?
Idę zobaczyć na pomidorki.
No ale pomidory to takie dosyć nawet się wzięły, nie?
Już jeden, już są czerwone.
Takie kiepskie były.
A teraz już się robią czerwone.
No, tutaj po tej stronie takie gorsze są, a te nawet nawet. Tu jaka była odmiana po tej prawej stronie, ty pamiętasz?
A patrz, patrz, tu też.
No, malutki jest, czerwony się dopiero robią. One już, a już dawno powinniśmy jeść. Teraz już są noce chłodne, to... To w ogóle. Ładne pomidorki, nie?
Ale się, się cieszę, że...
Fajnie, nie? Będziemy mieli do jedzenia. Lubisz pomidory, czy nie?
Nie.
To polubisz.
No.
Także widzieliście sami, ile u nas spadło. czterdzieści litrów. No to naprawdę nie spodziewałem się takiej ilości opadów. Tak jak już mówiłem, chyba że ktoś mi psikusa zrobił, weszedł na działkę i dolał wody, ale myślę, że nie, bo u nas ostatnio była taka pompa, że naprawdę ujście pływało. Pszenżyto stoi i się okazuje na to, że jeszcze trochę postoi. Dzisiaj znowu pada. Na szczęście się jeszcze nie wyłożyło. Także jak w tej piosence, ciągle pada. No ale niestety na to wpływu nie mamy. Na ziemniaki, buraki i na kukurydzę elegancko. A na zboża nie bardzo. Pszenżyto tutaj ładne jest, takie naprawdę duże są kłosy. Tutaj mamy pięć hektarów. Ale jak będzie taka pogoda, to do koszenia jeszcze łohoho. I znowu pada. Po jęczmieniach już się ładnie zielono zrobiło. A pszenice jeszcze stoją. Dużo zboża u nas stoi jeszcze. I czeka na koszenie. Jesteśmy obecnie na Węglewie. No muszę wam powiedzieć, że tutaj pszenica wygląda naprawdę... No ładnie to wygląda. Nie wyłożyła się jeszcze. Mimo tych dużych opadów. Tutaj jest chyba ponad trzydzieści hektarów. trzydzieści trzy chyba. Wapno oczywiście czeka jeszcze na, na rozwiezienie. A po drugiej stronie są buraki. Wojtek? Zboża to się już czarne zrobiły od tego deszczu.
A tu co się stało? No nie ma opcji, że tutaj ktoś musiał być. Chyba że ktoś brał na próbę, jaka jest wilgotność. Może być. I tak to wygląda tutaj ta pszeniczka. Ładna jest pszenica. To jest dobra ziemia. A tak wyglądają buraczki. No, na buraczki te czterdzieści litrów na metr to naprawdę. No jestem ciekaw naprawdę, jak to będzie przebiegało, bo w tym gospodarstwie nigdy nie było uprawy buraka. Pierwszy raz. Także kampanię buraczana to tylko oglądałem w internecie, a w tym roku będę miał to na żywo. Ale widać, że miejscami przykładowo, gdzie jest lepsza ziemia, to te liście są takie bardziej zielone, a miejscami są takie blade. Nie wiem, od czego to zależy. Inne, jak to się mówi, inna chyba jakość gleby, struktura. Tak to by chyba wyglądało. Wygląda to ładnie. Nie można powiedzieć. Zaraz zobaczymy jakiegoś tutaj buraczka. Jak to wygląda. Może tutaj o tego. O kurczę, ale burak konkret. Aż nie mogę wyrwać jedną ręką. O, ten jaki byk. O, ładnie to wygląda. Wojtek, co to tutaj rośnie?
Kukurydza!
Ale wielka jest, nie? Wysoka.
Zerwij.
Jeszcze nie jest dojrzała, Wojtek. Jeszcze trochę potrzebuje czasu.
Czemu jeszcze nie ma żółtych?
No, jeszcze trochę, zanim będzie żółta.
Nie rób, zostaw, zostaw, zostaw. I po co to robisz tak?
Tak, tu.
Niech rośnie. Idziemy tam zobaczyć. Kukurydza jest naprawdę konkret. Nie jestem w stanie ręką ręką z kamerką do góry jeszcze nie dosięgam. Ponad trzy metry już ma na pewno. Ale wysokość nie jest najważniejsza, nie Wojtek? Naprawdę. Kukurydza jak... Kukurydza.
Ale daj mi kukurydzę prawdziwą.
Prawdziwej nie ma kukurydzy, jeszcze jest niedojrzała, Wojtek. Kukurydza jak las.
Pójdziemy tam w kukurydzę?
Ja tam nie idę, tam dalej w kukurydzy na pewno dziki siedzą.
Co tam jest żółte?
Gdzie?
Na kamerze.
No to się przyczepiło jakiś paproch. Ale ładna kukurydza, nie? Elegancka. Także kukurydza u nas naprawdę wygląda bardzo ładnie. Teraz dostała konkretną Teraz dostała konkretną ilość wody. To jeszcze naciągnie. Ładnie to wygląda. Także dziękuję wam bardzo za uwagę. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.